Łuk z- zmienia architekturę. Dokładna data, a także miejsce przejścia od mostów prostych do łukowych nie są nam znane. Przyjmuje się, że dokonały tego albo cywilizacja Doliny Indusu około dwóch i pół tysiąca lat przed naszą erą, albo cywilizacje Mezopotamii, Egiptu, Sumeru i Chin, bądź też Etruskowie i Rzymianie, których dziełem jest większość wczesnych budowli opartych na konstrukcji łuku, jakie przetrwały do naszych czasów. Pierwsze łuki architektoniczne nie przypominały tych, które budowane są w dzisiejszych czasach. Opierały się na dwóch wspornikach i powstawały z ułożonych promieniście klińców, spinanych na środku nieco wyższym kamieniem szczytowym, który utrzymywał i stabilizował konstrukcję. Rzymianie stosowali w swoim wynalazku zaprawę wiążącą kamienie, dzięki czemu łuki były bardziej wytrzymałe. Mosty i akwedukty rzymskie oparte na konstrukcji łuków przetrwały dziesiątki wieków. Jeszcze dziś można je obejrzeć w wielu miastach Europy i Bliskiego Wschodu. Koncepcję łuku najprościej jest przedstawić na przykładzie belki wygiętej w taki sposób, by stworzyła półokrąg, którego końce wsparte są na podporach. Kształt kamiennego łuku uzyskuje się za pomocą dokładnie dopasowanych do siebie kamieni w kształcie klina. Te tak zwane klińce umożliwiają zachowanie krzywizny łuku od środkowego, pionowego zwornika krzywizny łuku e, pionowego zwornika aż po zewnętrzną poziomą podstawę. W przypadku mostów łukowych ciężar napiera na zwornik i jest rozkładany równomiernie na klińce położone wzdłuż linii łuku, którego końce obciążają dwie skrajne podpory siłami pionowymi. Wynalezienie łuku architektonicznego sprawiło, że stało się możliwe budowanie mostów dłuższych i o wiele bardziej wytrzymałych niż do tej pory.